Politycy boją się o frekwencję w najbliższych eurowyborach. O. Czytałem to. Generalnie eurowybory są źle wypromowane, moim zdaniem, bo do wyborów zachęcają ci, co w nich startują, prawda? I tu leży sęk pogrzebany, bo nie są to ludzie przekonujący. Reklama proszku czy batonów z ich udziałem byłaby porażką. To co się dziwić, że ludzie, ludzie wyborów nie kupują, prawda? Poza tym lokale wyborcze są też mało atrakcyjne. Szkoły, biura, przedszkola. Ludzie, no, wybory powinny odbywać się w atrakcyjnych lokalach. Adria, Wierzynek, Malinowa, Ustacha, nie? Mnóstwo jest fajnych lokali, które przyciągnęłyby elektorat. A w komisjach wyborczych powinny zasiadać gwiazdy seriali. Na przykład. Tyle tych seriali jest, że spokojnie się obsadzi większość lokali wyborczych, dorzuci parę gwiazd show biznesu i w każdym lokalu wyborczym będzie ktoś popularny. Tu Kasia Cichopek, tam ksiądz Mateusz, gdzie indziej Ferdek Kiepski, tam znowu ktoś inny. Dodatkowo ogłosiłoby się, że gwiazdy przesłuchują przy okazji chętnych do zrobienia artystycznej kariery. Jakiś zespół amatorski, dowcipnego człowieka bez brody, połykacza trucizn z odstającymi uszami, żonglera zapałkami czy zatapiacza kajaków. No. Doda- dodatkowo wśród głosujących y, rozlosowałoby się cenne nagrody rzeczowe, a to żelazko, spódniczkę, kajak do zatopienia, prawda? Wygrane kapsle na dodatkowe piwa. Przy tak zorganizowanych wyborach ludzie waliliby drzwiami i oknami do, do, do tych lokali. I nawet kandydaci nie byliby potrzebni. O! I to byłaby największa zaleta takich atrakcyjnych wyborów. Brak kandydatów. Co wy na to?